Stolica Puerto Rico, San Juan, to drugie po Santo Domingo najstarsze miasto na zachodniej półkuli, założone przez Europejczyków. Jego powstanie datuje się na rok 1496 i od samego początku San Juan przez swoje położenie był ważnym punktem strategicznym dla Hiszpanii w kontrolowaniu przewozu złota z Ameryki do Europy. Zbudowany tu nad zatoką San Juan Port dał początek dynamicznie rozwijającemu się miastu, które szybko nabrało charakteru otoczonej wysokim murem wojennej fortecy i zaczęło się dynamicznie rozwijać w obrębie trzech warownych twierdz. Wejście do zatoki strzegła widoczna tutaj poniżej forteca El Moro. Drogi do portu strzegły zaś mury twierdzy o nazwie Fortaleza. Dostępu od strony lądu strzegła forteca San Cristobal. Wewnątrz nich przez następne 500 lat prężnie i w miarę spokojnie rozwijał się port i miasto, które dzięki swojej prospericie nadało nazwę całej wyspie, na której się znajduje. Puerto Rico, czyli bogaty port. Przez warowny charakter miasta San Juan nie został zdobyty aż do roku 1898, kiedy to poddał się w przeciągu paru godzin po salwach amerykańskich okrętów wojennych, które wdarły się do zatoki. Od tego momentu Puerto Rico jest terytorium zrzeszonym i ściśle zależnym od USA, choć jego oficjalnym językiem pozostaje hiszpański. Zwiedzanie Starego Miasta zaczyna się najczęściej od strzegącej go od strony lądu imponującej twierdzy o nazwie San Cristobal, skąd rozpościera się widok na miasto i port, do którego dziś przypływają codziennie liczne wycieczkowce. Do leżącego na cyplu Starego Miasta San Juan można łatwo się dostać z miasta w pół godziny chociażby nowymi i klimatyzowanymi autobusami miejskimi, które co ciekawe są w San Juan za darmo.
Co jest fajne moim zdaniem w Puerto Rico, to jest to, że absolutnie wszyscy, z którymi tutaj miałem styczność, są totalnie dwujęzyczni. Mówią oczywiście po hiszpańsku, co jest oficjalnym językiem Puerto Rico i wszyscy mówią znakomicie, praktycznie bez akcentu po angielsku. Także dla kogoś, kto tutaj przyjedzie, jest to, kto zna tylko angielski na przykład, czy się uczy hiszpańskiego, naprawdę nie ma żadnego problemu z komunikacją, można od razu po angielsku mówić, wszyscy ci odpowiadają po angielsku, wszyscy rozumieją, nawet na stacji benzynowej, gdziekolwiek. Naprawdę czyni to o tyle łatwiejszym podróżowanie po Puerto Rico i o tyle łatwiejszym pobyt tutaj. Także dla wszystkich, którzy po angielsku znają chociaż jakieś tam podstawowe zwroty, jest to miejsce naprawdę, w którym się bez problemu odnajdą.
Wspomnę może tylko, że to, że Puerto Rico jest częścią Stanów Zjednoczonych, nie kończy się tylko na tym, że większość ludzi jest tutaj dwujęzycznych, ale generalnie na standardach, które tutaj panują. Naprawdę patrząc się na San Juan i tutaj okolice, trudno tutaj w ogóle wyczuć, że się jest jak w jakiejś bananowej republice. Bardzo to wszystko przypomina Hawaje. No, Hawaje chyba nikt nie posądzi o jakąś tam siermiężność. Standardy są bardzo podobne, autostrady wyglądają podobnie. Nie jest może też aż taki wypas jak na tak zwanym mainland w Stanach Zjednoczonych, no ale wiadomo, że jesteśmy tak samo jak na Hawajach. Jesteśmy na wyspie, ale generalnie naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jest w miarę czysto, naprawdę autostrady są wypasione, jak na taką wyspę. Stare miasto, wow, no naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Widać po prostu, że no jest tutaj sporo władowanej kasy ze Stanów i masa ludzi, którzy tutaj, turystów, którzy tutaj przyjeżdżają, to są przede wszystkim Amerykanie. Generalnie widać tutaj turystów na każdym kroku. Tutaj za mną znajduje się port, gdzie cumują wycieczkowce. Także no dzieje się. No w każdym razie stanowczo nie jest to Kuba, która prawdopodobnie miałaby jeszcze piękniejsze stare miasto, gdyby nie panujący tam ustrój, embargo amerykańskie. No i przez to na Kubie wszystko się po prostu wali i wygląda to naprawdę tak, że serce krwawi. A tutaj naprawdę elegancja Francja, jak na Karaiby. Pełny wypas. O tym, że San Juan, jak na Karaiby, było naprawdę bogatym miejscem, może świadczyć chociażby fakt, że ulice Starego Miasta w San Juan są wybrukowane taką kostką, która ma bardzo charakterystyczny niebieski odcień. Kostka rzekomo była Zamówiona specjalnie w Anglii i ta jej wierzchnia warstwa tej kostki ma tutaj tak, ten odcień niebieski, ma w sobie dużo żelaza. Także no, nadaje to naprawdę taki bardzo fajny, daje to bardzo fajny efekt temu wszystkiemu. I znowu nie jest to jakaś tam normalna granitowa kostka, no ale coś ekstra. Także Anna wiadomo, że na takie ekstra rzeczy, no to już jest takie bardziej fiubździu, na które trzeba mieć kasę. Także komuś tutaj zależało, ktoś to zrobił i no jest. Świadczy to o tym, jak Stare Miasto San Juan jest w sumie naprawdę zadbane. Wszystko jest tutaj przystrzyżone, śmieci pozamiatane, mało żebrzących. W tą architekturę kolonialną wplecione są właśnie, tak jak tutaj, mury obronne. Także kurczę, no jak na Karaiby, jak to mówią, is as good as it gets, czyli chyba lepiej być nie może. W każdym razie, tak dla mnie, naprawdę świetnie.
Pa' ver si sabe contar y cógele bien el ritmo pa' que no pierda el compás. Y 20 más 1, son 22, 30 más 4, son 34, 50 más 3, 53. Yo pongo la salsa y la baila usted. 80 más 1, 81, 90 más 6, 96. Y se pone bravo, échalo pa'l lado. Y ven tú también que cabe tus 100. Bailando, bailando.
Tak jak mówiłem, zespół twierdz obronnych San Juan to były trzy twierdze. Ta, która się tutaj znajduje, to wspomniana wcześniej Fortaleza. Byliśmy już przy San Cristobal, to jest twierdza numer 2. I te mury obronne, które tutaj widać, ciągną się przez całą zatokę, wzdłuż całej zatoki. Jest tutaj też bulwar, którym można się teraz przejść. Także oplata ona całe miasto, a najwyższe fortyfikacje są oczywiście tutaj wzdłuż tej zatoki.
Za mną najstarsza katedra katolicka na Karaibach i w zachodniej hemisferze, czyli katedra San Juan, wyświęcona w 1521 roku. No, rzekomo wcześniejszą, 2 lata wcześniej zbudowano katedrę bardzo podobną w Santo Domingo na Dominikanie, ale rzekomo ta, pomimo że ukończona była 2 lata później, została wyświęcona zaraz po ukończeniu i przez to, że nie wiem, kto ją święcił, <laughs> pewnie jakiś biskup, no w każdym razie, czy kardynał. W każdym razie kardynał przyjechał najpierw tu, bo miał po drodze bliżej z Hiszpanii, dopiero potem pojechał do Santo Domingo i oficjalnie najstarszą wyświęconą katedrą w zachodniej hemisferze jest właśnie ta katedra. Ile się to trzeba namęczyć, żeby zjeść mofongo. Trzecie miejsce, które tutaj, do którego trafiliśmy. Mofongo, czyli tradycyjne danie puertorykańskie. Danie, które składa się z takiej oto papki z plantana. I do tego są serwowane różne, różne dodatki. To ja mam akurat pork. Martuś ma... Martuś, zademonstruj. Martuś ma kurczaka. W każdym razie próbowaliśmy, to jest nasza trzecia restauracja, do 3 razy sztuka. Pierwsza, bardzo klimatyczna La Vergüenza, gdzie byliśmy na patio, nie mieli mofongo. Druga, najsłynniejsza tutaj na Starym Mieście w San Juan, Raices, gdzie była taka kolejka, że mofongo byśmy pewnie zjedli, ale za 2 dni. No i trafiliśmy tutaj do Cayo Caribe i jest spoko. No w każdym razie może przybliżę, zaraz zobaczymy jak mofongo smakuje. W każdym razie no tradycyjne danie puertorykańskie.
Dla mnie bomba.
Martuś mówi, że bomba. Ja muszę... Ciekawe, czy spróbowała papkę, czy tylko mięso.
Próbowałam.
Miejmy nadzieję, że było warte tego zachodu. Okej. Wbijamy w papkę.
Papka jest o tyle fajna, że czuć jest bardzo dużo czosnku w niej. Jakiś olej, czosnek, no i rozbity na taką papkę plantan. A reszta to wiadomo. Jesteśmy w najbardziej popularnej cukierni o nazwie Majorka na Starym Mieście w San Juan. No, lekka mordownia, ale mają tutaj rzekomo przysmak, jeżeli chodzi o takie rzeczy, takie słodkości puertorykańskie. Może pokażę. Moja żona, najbardziej słodka z tego wszystkiego oczywiście jest moja żona. To się nazywa quesito, a to jest coś z guawą. Pani powiedziała, że typowo tutaj puertorykańskie. O tym słyszałem, o tym nie, no ale powiedzmy, że <laughs> zakładam, że guawa tutaj rośnie. Także, a jakby całość wygląda, powiedzmy sobie, że tak sobie. Martuś, możesz się zabierać za konsumpcję. <laughs> Bo widzę, że ci ślinka leci. Powiesz mi, jak jest. Jak? W porządku? Tak? To co z guawą, nie? No dobra. A ja się w tym momencie zabieram za quesito. Zakładam, że to jest od queso, czyli ser. <laughs> No ale zobaczymy. W sumie takie francuskie ciasto, znaczy kawałek stek, taki ser otoczony francuskim ciastem. No, zjadliwe. Martuś to już rozpracowała guawę, także no nie wiem, może jak będziecie, warto się pofatygować, mi się wydaje, chociaż dla tego klimatu tutaj.
Szliśmy, szliśmy i doszliśmy. Jesteśmy w miejscu o nazwie Barrachina. Jest to bar, w którym rzekomo w 1954 roku wynaleziono słynny drink Piña Colada. Także, no, gdzie jak nie tutaj. Martuś, za tę wycieczkę. Oby nam się. Miejscowa fauna. Nieźle.
Puerto Rico to jednak nie tylko przepiękna karaibska starówka w San Juan. Ta wyspa ma do zaoferowania także tak unikatowe w tym rejonie świata rzeczy, jak jedyny na Karaibach Rainforest, czyli park narodowy o nazwie El Yunque, czy jedną z najpiękniejszych plaż świata o nazwie Flamenco na wyspie Culebra. Ale bodajże najsłynniejszą turystyczną atrakcją jest najjaśniej świecąca morskim planktonem bioluminescencyjna zatoka świata o nazwie Mosquito Bay na wyspie Vieques. Tam udamy się w następnym odcinku.
Cheers.
Cheers. For Puerto Rico.
Are we in Puerto Rico?
San Juan. Sí, señora. San Juan.